Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie Oppo Reno dwanaście F. Na początku przytrzymujemy palec w wolnym miejscu na ekranie, a następnie wybieramy opcję tapety. Tutaj możemy wybrać opcję ostatnie, z albumu, z wa-, z galerii lub warsztat. Możemy też wybrać animowane tapety, statyczne lub interakty-, internetowe. Możemy też wybrać opcję więcej tapet i przenieść się do sklepu z tapetami, gdzie będziemy mogli wybrać swoją tapetę i ją zastosować. Ale na przykład wybierzmy tapetę animowaną, dajmy zastosuj i możemy tę tapetę zastosować na ekranie głównym lub na ekranie głównym i ekranie blokady. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć.